Hej, siemanko, witajcie w Clicker Heroes, w którym to będziemy bili dzisiaj kolejne rekordy. Jeśli chodzi o samą strefę, to ja co prawda byłem już dalej, bo byłem na poziomie sześć tysięcy pięćset piętnastym, natomiast doszedłem tam oczywiście przy udziale autoklikerów, czyli generalnie w tym trybie aktywnym, natomiast w tym trybie bez czynności tak daleko jeszcze nie byłem, a to oznacza, że po raz pierwszy, po raz pierwszy uda mi się odblokować Tsuchi. Generalnie dwadzieścia pięć poziomów Webwiveta kosztuje już więcej niż pierwszy poziom Tsuchi, dlatego zostawiłem grę na tym poziomie i za chwilę po raz pierwszy właśnie przy was to zrobię. Tutaj generalnie widać też, że zapasy złota przygotowane, także, także może dziać się dużo. Tutaj warto zauważyć, że ten D P S-ik Tsuchi jeden trzy E czterysta czterdzieści pięć jest niewiele mniejszy niż Webwiveta na tym poziomie. Także jak ja dołożę Tsuchi tych poziomów kilka, to niewykluczone, że ona mi w tym trybie bezczynności pozwoli dojść jeszcze dalej, tak naprawdę bardzo daleko. Taką mam właśnie nadzieję. W każdym razie, w każdym razie o czymś to ja jeszcze na początku chciałem wspomnieć. Chyba nie, chyba nie. Aha, o tym, że te poziomy Tsuchi inaczej się rozkładają niż na większości tych bohaterów wcześniejszych, bo ona jest jedną z pierwszych nowych z tej piątki i tutaj właśnie te poziomy, te skille są na poziomie tysięcznym, dwutysięcznym, pięciotysięcznym, czy nie, czterotysięcznym i ośmiotysięcznym. I na tych dwóch pierwszych dokłada D P S-ik sobie, a na dwóch kolejnych zwiększa zarabianie złota. No także ta Tsuchi, mam nadzieję, że jakieś niesamowite rzeczy, rzeczy tutaj będzie robić, ale, ale to oczywiście będzie wymagało dużo złota. Nie wiem, czy tyle mam, ale po prostu, po prostu to sprawdźmy. Resztą zajmiemy się potem. Na goło nic nie robi, ale stać mnie, jak widać, na kolejne poziomy. Weźmy może dyszkę. No, na dyszkę już mnie nie stać. Na dyszkę już mnie nie stać, a zobaczmy. czterysta czterdzieści sześć, czterysta pięćdziesiąt jeden. Jak przerzucę złocenia... O, już pięknie, czterysta pięćdziesiąt siedem. Dobrze, dobrze, na to liczyłem. Także jest, jest ładnie, jest ładnie, ale tutaj tak jak widać pięćset jeden, a to niedrogie, to...
Ale nie, to, to samo wykupienie pięćset jeden, ale do tysięcznego poziomu trzeba dojść. Także to może, kurde, zająć długo czasu. No i w tym momencie oczywiście, jak ja to będę odpalał. Mianowicie, no teraz jak tak zapiernicza, no to sensu żadnego nie ma. Trzeba poczekać, aż gra zwolni i wtedy ja sobie kolejne poziomy wykupię za złoto, które pewnie zarobię, bo tutaj autoklikery działają, także Nogardnit też działa. Tego złota zarabiam dużo, o, już się udało, kolejne dwadzieścia, o już, o, o, o. Rozpędza się ta gra. I dopiero jak zwolni, to ja zacznę wykorzystywać tutaj te zapasy, które zgromadziłem. Także niewykluczone, znaczy teraz to już jestem tego pewien, że ja dzięki tej Tsuchi w trybie bezczynności dojdę bardzo daleko i pobiję ten rekord, który osiągnąłem grając wtedy no już aktywnie, czyli w tym trybie hybrydowym. Także, także wam powiem generalnie, o właśnie też jak ja tutaj gram, bo, bo na pewno tego w praktyce teraz nie pokażę, bo będzie ta gra mi teraz pięknie zapierniczała jeszcze w tym trybie. Także właśnie jak kończy mi się już mm, możliwość bicia bossów e, właśnie, właśnie w bezczynności, no to wtedy ja na samym początku e, wrzucam tylko autoklikery. Dopiero jak już one nie ogarniają, gra zwalnia, to odpalam te pierwsze dwa skille i znów jak już one rady nie dają, to odpalam całe combo wszystkich skillów. Także tym sposobem można by powiedzieć, że gram najbardziej efektywnie jak się da, tak mi się mniej więcej wydaje, tak to mniej więcej ja robię i to się oczywiście, to się oczywiście sprawdza, także od siebie mogę powiedzieć, że właśnie takie granie wam polecam. Teraz no, no kurde, nie mogłem się tej Tsuchi doczekać i, i słusznie, bo widzę, że ona tutaj piękne rzeczy będzie robić, piękne rzeczy będzie robić. Po dwadzieścia pięć może teraz dokładajmy. Jak uda się mi dobić do tych właśnie jej umiejętności, odblokować je, wykupić, no to tym bardziej to wszystko ruszy z kopyta, ale do tego to droga daleka, no bo tak jak mówię, tysięczny poziom, dwutysięczny, a zerknę nawet. Tak, czterotysięczny o pięćdziesiąt procent zwiększa złoto, a na ośmiotysięcznym ma taką umiejętność, która zwiększa zarabiane złoto o sto procent, znajdywane złoto. Także no piękne rzeczy, piękne rzeczy. W tej pierwszej umiejętności na poziomie tysięcznym zwiększa swój D P S-ik o dwieście pięćdziesiąt procent, a na poziomie dwutysięcznym o trzysta procent. Także no kurde, może być fajnie, ale na to jeszcze, na to jeszcze musimy poczekać, bo to trochę potrwa, ale już, Już jak udało mi się dobić do tych nowych bohaterów, no to teraz tak naprawdę zacznie się zabawa. No są te zapasiki złota, jakbym tak yy, nagle przestał go więcej zarabiać. A wygląda, że tutaj te koszta tak wzrosły, że już to tak jakby zwolniło. To będę, będę wykorzystywał te zapasiki tutaj. Całkiem galante są. I jeszcze, jeszcze, nie no, na pewno, na pewno w tym trybie bez klikania, bez autoklikerów pobiję ten mój rekord, czyli sześć tysięcy pięćset piętnaście, bez, bez problemu, tak mi się wydaje. Weźmy w międzyczasie, zajrzyjmy do tych różnych rzeczy. Tutaj trzynaście mi brak, brakuje antycznych dusz, żeby zdobyć to osiągnięcie, także ja mam teraz dwanaście i, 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 i jak widać bez problemu zgarnę trzynastą, więcej tego będę miał, także, także to osiągnięcie zrobię. No, w klanie bossów bijemy, teraz jest poziom osiemdziesiąty piąty, elegancko, ale komplecik oczywiście, przypominam, na fejsie w poniedziałki ogłaszam, jeśli ktoś w weekend nie grał, no to wtedy dostaje kopa, bo tu jest taka ikonka właśnie kopa, można zobaczyć, o, ikonka taka kopa, można kopnąć i wtedy, wtedy miejsce się zwalnia i ja wtedy ogłaszam, ogłaszam taką informację na swoim fejsie i wtedy można zgłoszenia wysyłać i to się oczywiście dzieje w poniedziałki, tak jak już wielokrotnie mówiłem, a tutaj tak nic szczególnego, te relikty to jest taka tam popierdółka, jest, jest, bo jest. Zaraz zobaczymy sobie, albo teraz już przejadę. Tradycyjnie inwestuję, tradycyjnie inwestuję, czyli zaczynam od tego Argeiwas i Elatasa, później Solomon, później ci od złota, czyli Libertas, Mimzi, Mamon, no i teraz Nogardnit. No i później pozostałym rozkładam, no i właśnie na samym końcu to, co mi zostaje, dokładam tym od aktywnego grania, czyli przede wszystkim Balowi, Fraxworthowi i Juggernautowi. No i Kuma Wakamaru, Atmena też oczywiście, też oczywiście pilnuję, bo oni mi tutaj zawsze fajne rzeczy robią, chociaż teraz jestem, jestem już na takim etapie, że coraz mniej opłaca się inwestowanie w tych, w tych bohaterów starożytnych, a bardziej się opłaca po prostu dokładanie wszystkiego niemalże na pałę Morgulisowi, bo to już są takie wartości, gdzie przekroczyłem te punkty krytyczne, chociaż to się dalej opłaca, bo te obrażenia oczywiście rosną, ale nawet kalkulatory tutaj często wskazują, żeby Morgulisowi, Morgulisowi dokładać przede wszystkim.
No i statystyki, statystyki sześć, sześć restartów zrobiłem w międzyczasie, trzydzieści osiem dni, no i sześć restartów wystarczyło, żebym doszedł do Tsuchi od tego etapu, który pokazywałem w poprzednim odcinku, wtedy kiedy widzieliśmy się przy okazji właśnie premiery tego Nogardnita. Tak on się wabi w ogóle? Nogardnit, no to nawet dobrze mówiłem, to okej, to okej, ale tutaj niestety no zwolniło, zwolniło, także stało się to szybciej niż myślałem. Do rekordu jeszcze niecałe sto poziomów. No ja ten swój własny pobiję i no i z takim zapasikiem złota no to problemów nie będzie, tak podejrzewam. pięćset sześć na te kolejne poziomy. Ja tak naprawdę to nawet nie muszę tutaj dokładać co dwadzieścia pięć. Chciałem, żeby wygodniej mi było, ale takiego porządnego kopa to ona teraz dostanie. No ciekawe, czy przy tysiaku jest ten mnożnik razy dziesięć. Mam nadzieję, że tak. Może być też wcześniej, bo niektórzy z tych bohaterów mają te mnożniki razy dziesięć wcześniej. Nie wiem, czy ona ma. No ale tak naprawdę takiego porządnego, wielkiego kopa to właśnie dostanie na tym poziomie tysięcznym. Nie tylko dlatego, że tam może być ten mnożnik razy dziesięć, ale głównie dla-, dlatego, że odblokujemy tę umiejętność, no, która o dwieście pięćdziesiąt procent zwiększy zadawane przez nią obrażenia. Ja tak mówię przez nią, bo to jest ch-, chyba kobitka. Ja tak jak kiedyś wklepałem sobie Tsuchi właśnie w wyszukiwarkę, to mi jakaś postać anime wyskoczyła. No i to była, to była chyba dziewczyna. Tak coś mi się wydaje. No dobra, odpalmy jeszcze może jakąś tutaj misję, zgarnijmy to złoto gdzie najmniej. Weźmy to, no i taką piątkę mogę wziąć w tym momencie. Będzie kolejny, jest rubinek, idealnie. No i teraz to ja nawet sobie ustawię Anamaxa dwieście pięćdziesiąt sześć i znowu przyspieszyło i znowu, i tak będziemy się właśnie bawić, tak będziemy się bawić, dokładać. Tylko oczywiście trzeba robić to tak powoli, nie wszystko naraz, żeby to robić właśnie jak najbardziej efektywnie. Ile ja mam tych rubinów? osiemdziesiąt osiem. No ostatnio mi jakiś tam najemnik umarł i kilkanaście mnie to kosztowało. No teraz to wam powiem szczerze, że nawet trochę szkoda mi y, tych, tych, tych y, najemników wskrzeszać, no bo właśnie cenne są te rubiny, tak to nie było trochę na co ich wydawać, chociaż po transrestartach opłacało się te rzeczy tutaj kupować, no ale teraz jak jest ten autokliker, no to ja chętnie bym nawet ten kolejny sobie wziął, bo a propos jeszcze tego, co tutaj się pojawia, że te kolejne autoklikery mniej zarabiają. To jest jakaś taka fama, która tutaj gdzieś tam w internetach poszła w eter. Generalnie, jeśli tak by było, to by twórcy taką informację raczej udostępnili, bo to jest bardzo ważna rzecz. Z punktu widzenia biznesowego to też, też nie wydaje się za bardzo sensowne, żeby te kolejne autoklikery mniej zarabiały, no bo twórcom chodzi o to, żeby jak najwięcej ich sprzedawać, no bo y, można, można na tym zarobić, bo te rubiny można kupować za gotówkę, także sami wiecie, o co chodzi. No i oczywiście tutaj z moich obserwacji też nie wynika, żeby te kolejne, te kolejne mniej zarabiały. Tutaj, tutaj raczej chodzi o pewnego rodzaju matematyczne złudzenie optyczne. Po prostu załóżmy, zarabiacie pięć tysięcy złotych i dostajecie podwyżkę pięć tysięcy złotych. No to wydaje wam się to bardzo dużo, no bo ten przyrost jest galanty, no bo dostajecie taką podwyżkę, ile zarabialiście. Jak już zarabiacie tą dychę, no to dostaniecie podwyżkę pięć tysięcy, niby tyle samo, ale już tak naprawdę wydaje wam się trochę mniej, bo zarabiacie dychę. Jak zarabiacie piętnaście, to te pięć już też takiego wrażenia nie robi. Jak dwadzieścia, no to te pięć jeszcze mniej i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest podobnie zapewne. Po prostu jak z takiej monety mamy czterysta, E czterysta dziewięćdziesiąt sześć i załóżmy ten pierwszy autokliker sprawi, że z takiej jednej monetki będzie E pięćset, no nie, no to jest ten przyrost taki bardzo widoczny. Natomiast jak drugi, no znów tak w zaokrągleniu to jeden E pięćset zarobi, to tutaj w efekcie zobaczycie, że zarabiacie z monety dwa E pięćset, czyli na początku jak było z czterystu dziewięćdziesięciu na E pięćset, to ten skok był bardzo duży, a tutaj przeskoczy wam tylko yy, niby o to samo, ale wizualnie będzie to wyglądało na mniej, no bo to E się nie zmieni, tylko zmienią się wartości to E poprzedzające, czyli tak naprawdę, yy, czyli tak naprawdę to samo, ale nie zrobi takiego wrażenia. Ja zakładam właśnie, że to stąd, stąd się wzięło to całe, to całe zamieszanie, czyli z czegoś, co bym mógł nazwać właśnie takim matematycznym złudzeniem optycznym. Dobra, chyba nie będę przedłużał, bo tutaj ta Tsuchi niech sobie pracuje. Ja bym mógł tutaj kolejną misję sobie zgarnąć. I teraz gdzie najmniej, bo tak ja to robię właśnie. No tu najmniej. No to weźmy taką krótką piętnastkę.
Kolejne rzeczy tutaj odpalę i zapierniczam. Chyba mi się dzięki właśnie tym zapasom złota... Tak, podejrzewam, że uda mi się dobić do tego pierwszego tysiaka, także ta Tsuchi jeszcze mi w tym trybie bezczynności tę grę pociągnie do rekordu jeszcze troszeczkę, ale uda się pobić, uda się pobić, także w tym momencie się żegnamy. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.